Cześć, z tej strony Zimny. Doczekaliśmy się, mamy polskie medy w drzewku. Po... Aktualizacja wyszła wczoraj, bitwa była zagrana wczoraj na gorąco, wiadomo, wszyscy się rzucili na polskie czołgi, ja również. Zacząłem od czwartego tieru, lekki, czternaście T P. Gram na Erlenbergu, tryb szturmu, my się bronimy. No i zobaczymy, co tutaj się uda wyrzeźbić. Bitwa raczej szybka, jednostronna, tu chodzi o to, że tak przy okazji premiery polskich medów ruszamy. Kolega Michał się zatrzymał, żeby puścić mu czołg. Ja z tego skorzystałem, tak trochę nieelegancko, bardzo przepraszam. Za późno się zorientowałem, że on się zatrzymał, już nie miałem jak go ominąć. Tymczasem jadę na dosyć oklepaną miejscówkę. Oklepana miejscówka znaczy, że działa. Przejeżdżamy przez wodę, to tak naprawdę jeden, jeden niebezpieczny moment, bo jeśli nas tutaj zdetrakują dwa razy, no to cześć pieśni. Yellow Submarine. Wjeżdżamy tutaj, możemy tutaj grać na wieżę, jeśli możemy coś odbić, to miejscówka jest naprawdę bardzo silna. Pierwszy spot, drugi spot. Tam Stewart, tutaj T sto szesnaście, trzeci tier. Troszeczkę tańczymy, żeby nas przypadkiem nie przebił. M osiem A jeden wyjeżdża bokiem. T sto szesnaście tak naprawdę nie jest wielkim zagrożeniem. Trzeci tier. Teraz nie wiem, co on tutaj wymyślił. Czy on mnie próbuje oflankować, nie wiem, o co mu tutaj chodziło. No generalnie stanął bokiem, ja jeszcze staram się go walić po gąsienicach, żeby czasem nie zmienił zdania. No i tak naprawdę farmimy kolegę za darmo. Jeden mniej. M osiem nas przebił, ale spójrzcie, wyjeżdża bokiem. Nie chowa się do końca, postawiłem go na gąsienicy, no i chyba nie ma zestawu naprawczego. Więc dla kolegi to już jest chyba tylko kwestia czasu. Trochę chyba jak mały bobas, który zasłoni oczy i myśli, że go nie widać. Tak naprawdę walimy gościa za darmo. Z tyłu Valentine próbował chyba nam pomóc, dostaliśmy w czapkę od tyłu. No permanentny track, mały psikus, rykoszet na koniec. Dobijamy zawodnika. Nasz kolega w czternaście T P już musi uciekać do wody, tam go widać ostro puszują. czternaście T P, dziesięć T P.
O. Ja zostałem wyspotowany, oni tutaj się wychylają, ale widać, że dostają gongi, więc raczej po niego tak agresywnie nie wyjadą. No czternaście T P tutaj zaryzykował, ale zagrał bardzo mądrze, bo teraz raczej nie ma szansy, żeby dostał, oni muszę się bardzo wychylać. Jak widać. Ja gościa ukarałem, już drugi raz odbiłem troszeczkę asysty, jeszcze mi wpadło. Mam już nastrzelane dziewięćset siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć asysty. Ten dziesięć T P myślałem, że może gdzieś tu będzie chciał wyjechać między budynkami, no ale chyba nie. Jest już dziewięć do trzech, więc tak naprawdę po zawodach wyjeżdża czternaście T P kolejny, znowu bokiem. Dostaje z burzaka, na szczęście za zero w gąsienicę. No strasznie fartowna bitwa pod tym względem, że tutaj już kolejny czołg wyjeżdża po prostu sobie bokiem. Nie wiem, ludzie chyba liczą, że ktoś amunicji nie wziął. No ale kolega widać tutaj coś próbuje kombinować, wypycha ten wrak. Stara się grać na wieżę. No ale zebrał za darmo. Ja tutaj szukam takiego już naprawdę bezpiecznego przestrzału. Nie udało się. Jest już dwanaście do pięciu, więc tak naprawdę dożynki. Trochę się czaiłem, ale jak mi strzelił z burzaka za dwanaście, no to sorry, jedziemy. O, trafił mi kierowcę. Zbiera straszne baty. No teraz już auto aim. Ciężko, żeby się od niego odbić. Kolejna była. No, zostaje T dwadzieścia dziewięć.
Jedna z naszych gąsienic jest uszkodzona.
Strzał w bok, gościu już chyba. Ten ram oczywiście mi się nie opłacał, bo dostałem za sto dwadzieścia, a staranowałem za pięćdziesiąt, no ale to już ostatni czołg, więc każdy damage na wagę złota.
Gąsienica naprawiona. Jedziemy.
No i to by było na tyle. Teraz zerknijmy, jak to wyglądało na papierze. No za tą bitwę oczywiście wpadł as pancerny, duży kaliber. No strzeliliśmy tysiąc pięćset czterdzieści osiem na czwartym tierze. Wydaje mi się, że całkiem słuszny wynik. dwieście siedemdziesiąt dziewięć asysty. Wykryłem pięć czołgów przeciwnika. Udało mi się nawet coś tam odbić, dwa fragi oczywiście. Eee, na tabelce to wygląda w ten sposób. No widać, że tutaj raczej tak. Wyniki nie były złe, ale mi ewidentnie ta bitwa siadła. Strzeliłem aż dwadzieścia osiem razy, dwadzieścia pięć trafień, dwadzieścia jeden przebiłem. Tam wpadały jakieś rykoszety w, w bok czołgów. dwieście sześćdziesiąt zablokowałem. Na czysto zarobiłem no, prawie trzydzieści tysięcy. To Nie zawsze na czołgu premium ósmego tieru po wygranej bitwie tyle się widzi na ekranach. No i co? Mam e, słabą załogę na tym czołgu. Jak widać, tak naprawdę jest tylko żarówka, trochę naprawy. E, towarzysze broni jeszcze nie działają. No i jak widać, na tej załodze jest wentylacja wsadzona, więc ta załoga ma około dziewięćdziesiąt procent. No, ale mimo wszystko coś tam się udało nastrzelać. Walimy dalej polskimi czołgami, ekspimy. Ja się tymczasem żegnam, idę grać dalej, cześć.